Słuchajcie, to znaczy inaczej, witajcie. <laughs> Znów się spotykamy w mojej pracowni. Dlaczego? No zawsze zadaję sobie to pytanie, dlaczego się spotykamy? No to więc już Wam odpowiadam. Tak się złożyło, że moja koleżanka zapytała się mnie któregoś pięknego dnia, co może wręczyć wiosennie w prezencie osobie zaprzyjaźnionej. Tylko nie chcę, żeby to był kwiatek, nie chcę, żeby to był prezent jakiś banalny, tylko żeby to było coś z humorem, a jednocześnie wiosennego, takiego bardzo pozytywnie nastrajającego. No więc oczywiście wpadłam na pomysł, jak widzicie mam trochę bałaganu, ale dlatego, ponieważ, no nie oszukujmy się, żeby coś stworzyć, trzeba zrobić bałagan. Nie rozumiem pracy w porządku. Nie rozumiem pracy, gdzie, no <laughs> powiedzmy będę kręciła tutaj dla Was film, położę sobie czyściutką białą płachtę, żeby wszystko było mega czytelne. Nie, nie, nie. Ja tak nie potrafię. U mnie musi być bałagan, żeby potem był porządek, <laughs> musi być bałagan, żeby mieć wszystko pod kontrolą. Muszę mieć taki trochę chaos artystyczny, można by powiedzieć, ponieważ inaczej nie jestem w stanie pracować. Być może jest to przyzwyczajenie, ale uwierzcie mi, w momencie, kiedy coś piłuję, wiercę, tnę, nie zastanawiam się, gdzie lecą te ścinki, te papiery, te kawałki drewna. One po prostu gdzieś lecą. Potem sprzątam z różnych zakamarków, wymiatam, ale na tym polega chyba takie szaleństwo artystyczne, żeby się po prostu realizować. No więc ten bałagan mi jest potrzebny do funkcjonowania. Dobrze, nie przedłużając, słuchajcie, ostatnio bardzo dużo działam z wszelkiego rodzaju gałązkami, patykami i właśnie dzięki temu zrobiłam pracę, wykonałam zadanie na prośbę koleżanki, wymyśliłam, co mogłaby dać w prezencie przyjaciółce. Posłuchajcie, mam patyki, mam resztki siana, które mi zostały z moich wcześniejszych szaleństw. Mam odrobinę mchu, dużo nie potrzebuję, ponieważ już wcześniej wykorzystałam go całe mnóstwo. W związku z tym te resztki przydadzą mi się do tego, żeby Wam pokazać moje dzisiejsze szaleństwo wiosenne. Dobra, bierzemy się do pracy. Do tego będziemy potrzebować patyki. W zależności od tego, ile chcemy tych prezentów wykonać, bo zaraz się przekonacie, że można wręczyć jeden jeden wykonany prezent. Ewentualnie zrobić z tego prezentu, no nie mogę powiedzieć na razie na głos, bo się wydam, a chciałabym, żeby to było taką mini niespodzianką. No dobra, to lecimy. Mam patyk. Przycinam sobie do odpowiedniej długości, no na przykład do takiej, około 20-25 cm. Pyk. I teraz tak, mamy patyczek odpowiedniej długości, co jest moją podstawą do wykonania tego prezenciku wiosennego. Następnie wycinam sobie kwadracik. Wycinam sobie kwadracik. Na razie nie będę Wam mówiła, co to będzie. No dobra, powiem, bo i tak w tytule będzie. Będzie to takie mini gniazdko wiosenne z jajeczkami. Tak się złożyło, że moja serdeczna koleżanka przywiozła mi takie maciupeńkie jajeczka. Słuchajcie, są tak piękne. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, jakie piękne. <laughs> Po prostu cudo. Uwielbiam takie miniaturkowe rzeczy. No dobra. A w ogóle dzisiaj jestem na kolorowo, dlatego że miałam w planach nagrać film dla dzieci, ale no tak mnie tchnęło, że najpierw chcę Wam pokazać pracę, którą wykonam dla koleżanki i potem skupimy się na tym warsztacie, który miałam zrobić właśnie specjalnie dzisiaj, tak na kolorowo. Ale to za chwilkę. Ale myślę, że tutaj nie będzie przeszkadzała ta praca, mój ubiór nie przeszkadza w wykonaniu tegoż małego dzieła. Wycięłam sobie mini kółeczko. Wszystko jest takie mini dzisiaj, więc <laughs> wycięłam sobie mini kółeczko. Mam mały patyczek, mini kółeczko. I teraz uwaga, to kółeczko przyklejam do mojego patyczka. Oczywiście fajnie by było, gdyby ten patyczek był przycięty na płasko, żeby nie był po skosie, tylko równiutko, żeby był wycięty. Dobra, uwaga, przyklejam. Już mi się na szczęście pistolet nagrzał, włączyłam go wcześniej. I jedziemy. Pyk. Przyklejam i sobie podtrzymam troszeczkę, żeby mi się przytwierdziło, ale zanim mi to ładnie się przytwierdzi, to automatycznie w oczekiwaniu na ostygnięcie przyklejam sobie resztki sianka. One są fajne, bo są takie delikatne wiórki, które mi ładnie się przytwierdzą, żeby zagłuszyć wszelkie sztuczne elementy wspierające mój projekt, czyli to kółeczko. O, przykleiłam. Na razie wygląda to w ten sposób. Pokażę z bliska, zobaczcie.
O, <laughs> przykleję sobie większą ilość tego sianka, uwaga, tak żeby mi odstawały te gałązki gdzieś na brzegach, po bokach. O, zobaczcie, tak jak to teraz robię, jeszcze mi nie wyschło. O! <laughs> No, to jest właśnie mój, to jest bieżąca sprawa, zawsze się przykleja. Powinnam to zrobić nożyczkami, docisnąć. Jestem tak niecierpliwa, że no niestety nie poczekałam. Moja wina. Ale to się za chwilkę przyklei. Ja sobie teraz to podtrzymam. Dzieci zawsze się mnie pytały, proszę pani, a czy pani się parzy, jak pani tak dotyka? No oczywiście, że się parzę, tylko że moje palce już są tak przyzwyczajone do poparzeń, że nie odczuwam tego gorąca i sobie czasami, no, bywa, że sobie przykleję rękę do słoika. No miałam taką sytuację kiedyś i no, wtedy poczułam, ale to był jedyny raz. Od tamtej pory jestem bardzo ostrożna. Staram się. Końcówki palców moje są bardzo odporne już na ten gorąc. Zobaczcie, odstają mi gałązki, w ogóle nie widać. W ogóle nie widać tego, że tu była jakaś tekturka. To już się na szczęście zakleszczyło. Już ta faza stygnięcia już przeszła swoje. Dobra. I teraz do tej podstawy, którą tutaj mamy tak fajnie przygotowaną, bo tutaj gałązka jakaś mi wystaje. Ok, i tak ma być. Przyklejam sobie zielony mech. Ja tego kleju nie żałuję, ponieważ lubię, jak coś jest dobrze przytwierdzone do podstawy. O, i właśnie w tej chwili sobie układam już takie gniazdko jakby, bo będzie to gniazdko dla jajeczek, które Wam wcześniej pokazałam. Taka wiosenna, wiosenna dekoracja. O. Tutaj mi się nie trzyma, więc muszę już dodać kleju. Już nie mam punktu zaczepienia po prostu. I przyklejam ponownie. Dociskam, dociskam i staram się tak formować, tak przyklejać ten mech. Na razie on wygląda jak gwiazdka bożonarodzeniowa, ale to nie o to chodzi. Zaraz to poprawimy. Zresztą ja jeszcze nie przykleiłam wszystkiego. Pięknie się trzyma i zaraz będę to formować z tego gniazdko. Dobra, jeszcze docisnę mocno, żeby mi się to ładnie przytwierdziło. Trzyma się pięknie. Dobra. I uwaga. Tu jeszcze sobie popracuję teraz już sobie pracuję nad kształtem mojego gniazdka, które ma bardziej przypominać koło, aniżeli gwiazdkę. Dobra. I jeszcze sobie tutaj dołożę tego mchu. Poczekałam, aż troszkę wyschnie, wystygnie, wyschnie. Jeszcze nam nie wystygło. No niestety, trzeba poczekać. Trzeba troszeczkę poczekać. Ja jeszcze myślę, że sobie można w ten sposób docisnąć. Ja sobie jeszcze to wzmocnię, bo coś strasznie długo mi dzisiaj ten klej stygnie. Nie wiem dlaczego. Ale sobie jeszcze może trochę sianka pododaję. O.
Chciałam powiedzieć, że nie wszystko od razu wychodzi. To nie jest tak, że nam wszystko od razu wyjdzie. Grunt to próbować, nie poddawać się. O, tutaj sobie ładnie docisnę, jeszcze wzmocnię. Proszę, proszę. Może jakąś gałązkę dokleję, a co mi szkodzi? Dobra, mamy to. Mamy to, niech będzie tak mega wiosennie. Dobra. I żeby wyglądało jak takie prawdziwe mini gniazdko, bo to jest takie słodkie i przyjemne dla oka. No wiadomo, że się nie wespniemy gdzieś tam na drzewo i nie będziemy obserwować, jak nam ptaszki jajka znoszą, <laughs> ale fajnie by było sobie mieć w domu takie gniazdo i od czasu do czasu sobie popatrzeć i powspominać, jak to się było dzieckiem, jak to się obserwowało przyrodnicze programy, bo ja jak byłam dzieckiem bardzo lubiłam oglądać programy przyrodnicze, uwielbiałam wręcz, bardzo mi się podobały. A już w ogóle uwielbiałam bardzo Z kamerą wśród zwierząt, to był cudowny program. Nasze warszawskie zoo uwielbiałam odwiedzać też, już nie wspomnę, że oglądać te programy. Słuchajcie, a propos warszawskiego zoo, nigdy nie zapomnę, jak nasza wychowawczyni, jeszcze jak byłam dzieckiem, nie wiem, czy ta pani gdzie mieszka, gdzie funkcjonuje dzisiaj, gdzie żyje, nie mam pojęcia, ale pamiętam, że zaprosiła nas do zoo i wszystkim nam zafundowała sok z saturatora. Ależ to było pyszne, jaka ja byłam szczęśliwa, jacy wszyscy byliśmy dumni, że pani nam zafundowała taki sok. Kiedyś był taki naprawdę stosunek do nauczyciela, to był taki ogromny szacunek. No te czasy chyba już nie wrócą, chociaż mam nadzieję, że może jednak. Tak sobie w duchu marzę, żeby trochę tamtego czasu przenieść do dzisiejszych naszych działań. To byłoby cudownie. No dobra, zadumałam się. Słuchajcie, no mam już <laughs> zaczątek mojego gniazdka. To jeszcze nie wygląda super dobrze, ale będzie, obiecuję. Tu nie musi być tak idealnie. Bardzo jeszcze sobie troszeczkę dokleję. Tak sobie wyprofiluję te kształty. Dobrze, i jeszcze może tutaj. No. Proszę bardzo. Prawie mamy wiosenne gniazdko. Taki krótki, krótki filmik, mini prezencik, ale myślę, że efekt będzie. I słuchajcie, ja nigdy nie wyrzucam resztek materii, która mi zostanie z działań. Uwaga. Teraz sobie przykleję Sianko. Sianko to będzie podstawą naszego gniazdka. Mech to tak przy okazji, on stanowi nam taką dobrą podstawę, ale najważniejsze to jest sianko, które teraz wbijając do środka, przyklejając do środka, przyklejając sianko do środka, słuchajcie, to ja sobie tak paluszkiem nagniatam ten sam środek, bo mi się ugniata, to się układa w takie gniazdko, zobaczcie. Aż wstanę, żeby Wam pokazać. O, pyk, naciskam, z całej siły tak dociskam. Tu już jest wszystko pięknie wystudzone, więc się ładnie trzyma. O, i zobaczcie, mam przygotowane <laughs> gniazdko. Myślę, że koleżanka będzie zadowolona. Taram, ta, ta, tam. Mam, dobra. <laughs> No i teraz do tego gniazdka najważniejsze są te moje jajka, żeby przykleić. Nie więcej, tylko trzy. Trzy jajeczka wyglądają cudnie. Dobra. Ale zobaczcie, no takie maleństwa, <laughs> po prostu coś pięknego. Ja się cieszę po prostu jak dziecko. Oczywiście uleję sobie trochę więcej kleju, ale zanim przykleję te jajeczka, to one są ze styropianu. Gdyby były z plastiku, to nie byłoby tak źle, ale one są ze styropianu, więc ulewając tutaj klej, muszę poczekać, aż on troszeczkę przestygnie, żeby temperatura mi spadła. Dzięki temu mam gwarancję, że te jajka mi się nie rozpuszczą, bo styropian pod wpływem ciepła niestety ulega roztopieniu i tutaj jest problem wtedy. No, kiedyś o tym nie wiedziałam i mi się wszystko pięknie roztopiło na moich oczach. Dobra, ja sobie wybiorę te jajeczka takie bardziej łaciate, bo będą bardziej <laughs> naturalnie wyglądały. No i jedno sobie wezmę takie jaśniejsze. No, Boziu, jaki piękny prezent będzie dla koleżanki. No i uwaga, zobaczcie. Zobaczcie. Jakbym chciała, to mogłabym sobie jeszcze tutaj dowiązać taką rafię naturalną. Zrobię sobie kokardkę i wówczas dekoracja będzie gotowa. Ale teraz chcę Wam pokazać, poczekam aż to wystudzę, jak pięknie wygląda <laughs> takie gniazdo z mini jajeczkami. To jest taki prezent wielkanocny i można rozdać swoim ulubionym koleżankom w pracy, jak się je bardzo lubi, można im rozdać. Ale uwaga, i teraz, ponieważ je wcześniej przygotowałam, pokażę Wam więcej takich właśnie gniazdeczek. I zrobię sobie z tego taki bukiet, bo mogę również z tych gniazdek zamiast kwiatów zrobić sobie bukiecik wiosenny. I to będzie wyglądało tak słodko. Można sobie gdzieś jeszcze na tym bukieciku przykleić ptaszka, kilka ptaszków. To wszystko zależy od naszej inwencji twórczej.
Tutaj mam akurat taką fajną gałązkę, więc sobie wcisnęłam to gniazdko między te gałązki. I zobaczcie, mój bukiet jest prawie gotowy. Jeszcze tylko przewiązać rafią i się wszystko pięknie trzyma. Trzymam kciuki za Was, żeby Wam się udało też wykonać sobie taką pracę. Trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że uda Wam się wykonać podobny bukiecik, ewentualnie pojedynczy egzemplarz i wręczycie go swojej przyjaciółce, osobie, którą bardzo lubicie i życzycie jej cudownej wiosny. <laughs> Cudownej wiosny. Słuchajcie, przewiązałam mój bukiet zrobiony z tych mini gniazdek. No, zieloną, wiosenną rafią i myślę, że już jest skończony. Także życzę Wam udanej zabawy i stworzenia równie wiosennego, oryginalnego dzieła. To do pracy. Hej!